Dzień dobry. W związku ze zbliżającym się startem polskiej misji naukowo-technologicznej przybliżamy naszym obserwatorom eksperymenty, które astronauta dr Sławosz Uznański-Wiśniewski zabierze ze sobą na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Naszą gościnią jest dzisiaj dr Agnieszka Skorupa z Instytutu Psychologii Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Śląskiego, kierowniczka projektu AstroMentalHealth. Bardzo serdecznie Panią witam.
Bardzo mi miło, dzień dobry.
Czy może nam Pani opowiedzieć, jak to badanie zostanie przeprowadzone, jak będzie badany stan psychiczny astronautów i ile osób będzie brało udział w tym badaniu?
O, to nie jest takie proste, <laughs> to znaczy odpowiedź nie będzie taka krótka. Jeśli chodzi o samą konstrukcję badania, to ma ono procedury pomiarowe naziemne i procedury te, które będą już realizowane podczas misji. Jeśli chodzi o procedury takie naziemne, to astronauci są proszeni o udział w wywiadzie przed i po misji oraz przed misją o wypełnienie dość długiego zestawu kwestionariuszy psychologicznych. Są to narzędzia badawcze standardowo stosowane w psychologii, tylko specjalnie dobrane przez nas, żeby zmienne, które nas interesują, tutaj podlegały pomiarowi. Za to podczas misji astronauta będzie miał kilka zadań. Jednym będzie regularne wypełnianie właśnie testów psychologicznych i jeszcze innych niż te, które otrzymał od nas podczas pre-flightu czy spotkania BDC, tutaj tych pomiarów naziemnych. Drugim zadaniem jest spontaniczne wykonywanie fotografii, ponieważ będzie okazja po wywiadzie, po misji do skomentowania po prostu tego, które momenty według astronauty były najważniejsze, no i takiej jakościowej analizy dlaczego, tak? Dlaczego to konkretne zdarzenie, czy miejsce, czy po prostu cokolwiek osoba chciała sfotografować, weszły w skład tego, co najważniejsze. No i trzecia kwestia, i chyba ta, na którą ja najbardziej czekam osobiście, to wideodzienniki. Wideodzienniki to są narzędzia z jednej strony jakościowe, ponieważ osoby astronauckie mogą po prostu wypowiadać się na temat tego, co było dla nich najważniejsze, czym jest dla nich kosmos, z czym się mierzyły od czasu ostatniego nagrania. Czyli jest to bardzo takie otwarte, swobodne narzędzie. No ale z drugiej strony będziemy mieli możliwość analizowania nie tylko treści i gramatyki, czyli formy wypowiedzi, ale również ekspresji emocji obserwowalnych na twarzy podczas nagrywania właśnie tych wideodzienników. No bo tutaj takim, no myślę, dużym kawałkiem tego projektu jest właśnie próba jakby zatrudnienia technologii w przyszłości, mówię o dalekiej przyszłości, do tego, żeby jakoś proponować zdalne jakby formę zdalnego monitoringu funkcjonowania osób w kosmosie, tak żeby wychwytywać tą zmienność potencjalną stanów emocjonalnych, no i w tych momentach, w których trzeba najbardziej po prostu te osoby wspierać, czy tutaj jakoś lepiej przeciwdziałać trudnościom i wyzwaniom, które by się pojawiały.
No ale to nie wszystko. Powiedziałam, że to będzie dość skomplikowane, ponieważ to jest procedura dla osób astronauckich. No ale mamy cały pakiet pomiarów jeszcze analogowych, ponieważ takim kolejnym ważnym elementem naszego badania AstroMentalHealth jest możliwość przetestowania, czy właśnie chęć przetestowania tego, na ile dane zbierane w tak zwanych analogowych środowiskach odzwierciedlają to, co dzieje się w tych realnych, ekstremalnych środowiskach. Badania w analogach są zazwyczaj tańsze, prostsze do zorganizowania, stąd bardzo często się korzysta, nie tylko w zakresie psychologii, ale też innych nauk, właśnie z tych takich naziemnych pomiarów, w których są pewne stresory czy pewne ekstremalne <laughs> środowiska, czynniki odzwierciedlone. Oczywiście nie wszystkie, no bo przecież nie mamy na przykład mikrograwitacji, więc tutaj nie będzie możliwości jakby wychwycenia całego repertuaru Extreme, ale przetestujemy te same procedury zgodnie z tym samym schematem na Ziemi. W zasadzie już testujemy, bo misja analogowa już się rozpoczęła. I będziemy, myślę, mieli taką pierwszą na świecie okazję do porównania, jak wygląda zmienność u osób, które realnie przebywają w kosmosie i zmienność stanów emocjonalnych, czy w ogóle funkcjonowania takiego psychologicznego u osób, na których badania się prowadzi najczęściej i które najczęściej służą jako takie lustro, czy właśnie ich dane służą do wyciągania wniosków o tym, jak to by było w kosmosie.
Zespół, który leci na stację, jest w zasadzie zespołem międzykulturowym.
Tak.
I tutaj czy ten aspekt był brany pod uwagę w przygotowaniu tych kwestionariuszy, które będą wypełniać? No bo jednak czasami są różnice w kulturze między osobami z różnych krajów, czy to jest brane pod uwagę?
Celem naszego projektu nie jest wychwycenie różnic międzykulturowych, chociaż to jest zagadnienie niezwykle fascynujące i bardzo istotne. Ale tutaj elementy z takiej psychologii międzykulturowej na pewno braliśmy pod uwagę, projektując badania, bo mieliśmy bardzo dużo takich rozmów w zespole, czy powinniśmy na przykład z polskim astronautą prowadzić wywiady po polsku. Oczywiście byłoby to dla nas też najdogodniejsze w kontekście analiz, ale pytanie jest wtedy, czy uzyskalibyśmy tak samo wystandaryzowane dane, ponieważ poza Sławoszem nikt z osób astronauckich, które biorą udział w locie Axiom 4, nie jest polskojęzyczny. Stąd pytanie jest właśnie, na ile jeśli prowadzimy w ojczystym języku badania, to te wypowiedzi, mówię przede wszystkim o wywiadach i wideodziennikach, to te wypowiedzi są wtedy, nie wiem, być może bogatsze, być może co innego jesteśmy w stanie z nich wyciągnąć. Stąd zastanawialiśmy się nad tym tematem i zdecydowaliśmy się jednak, że językiem obowiązującym obecnie w lotach kosmos jest język angielski i wszystkie dane będą zbierane właśnie w języku angielskim, ale mamy pełną świadomość, że różnice międzykulturowe, a także płynność posługiwania się tym językiem, no też mają przełożenie na to, jakie dane uzyskujemy, nie? To z pewnością.
Ale nie mamy, tak jak mówię, celu badawczego, jakim byłoby wychwycenie różnic międzykulturowych, z tego względu, że nie wiedzieliśmy, ile osób zgodzi się na udział w naszym badaniu. Zgodę uzyskaliśmy od 2 astronautów, co jest już dla nas fantastyczną wiadomością, ponieważ od 2 osób możemy publikować dane, oczywiście w formie zanonimizowanej, no ale to jest dla nas jako badaczy no, ten cel taki priorytetowy i bardzo się cieszymy.
A jeszcze tak z ciekawości wtedy grupa lustrzana, która będzie w tej jakby części naziemnej badania kontrolowana, czy oni w takim razie też będą wypełniać kwestionariusze w języku angielskim?
Tak, oczywiście. W ogóle wszystkie badania w Lunaresie od lat, lat są organizowane tylko i wyłącznie w języku angielskim. Też w takim języku komunikujemy się z załogą i wszystkie jakby badania są w tym języku zbierane. Też mieliśmy taką możliwość, żeby spróbować jak najlepiej odzwierciedlić ten zespół, który będzie już tuż za chwilę na ISS. No i zastanawialiśmy się, jakie parametry brać pod uwagę, no bo przecież ludzie są tak różni, mimo tego jakby ciężko zaproponować wyczerpujący pakiet cech psychicznych, który powinniśmy wziąć pod uwagę, żeby znaleźć człowieka, który odzwierciedla drugą osobę pod kątem profilu psychologicznego. Stąd zdecydowaliśmy się na odzwierciedlanie danych socjodemograficznych, że mamy jedną kobietę, 3 mężczyzn, że mamy osobę osoby ze zbliżonych rejonów geograficznych, prawda, że na takie podstawowe jakby parametry bardziej zwracaliśmy uwagę, bo myślę, że i tak nie jest możliwe znalezienie drugiego Sławosza, drugiej Peggy, czy drugiego Tibora, czy drugiego Shukli. To są wszystko bardzo wyjątkowi ludzie.
No tak, najważniejsze będzie tutaj przybliżenie i postaranie się do tego ustandaryzowania tych cech pewnie między tymi osobami. Byłam też ciekawa, z jaką częstotliwością będą prowadzone te badania, te pomiary.
A to jest też bardzo ciekawe pytanie, ponieważ oczywiście w idealnym świecie byłoby fantastycznie móc dokonywać pomiarów codziennie. No i też taki nasz początkowy wniosek w konkursie Europejskiej Agencji Kosmicznej, który składaliśmy, żeby dostać ten projekt, właśnie tak zakładał, że będziemy codziennie proponować pomiary, ale nie jest to możliwe, ponieważ czas astronautów jest bardzo drogi i podlega negocjacjom tak naprawdę agencji kosmicznych z danego kraju. No i tutaj Polska dostała ograniczony pakiet czasu do podziału, no i to, że druga osoba astronaucka bierze udział, to jest też kwestia w naszych badaniach, to jest też kwestia negocjacji też rządowych, więc no tutaj też nasza wdzięczność za tą pomoc w dotarciu do drugiego badanego, ale faktycznie te czynniki zewnętrzne powodują, że nasze badanie będzie mogło być realizowane 6 razy, co już jest i tak niesamowitym jakby zakresem ilościowym. No i pozwoli to nam na praktycznie monitoring pewnej zmienności stanów psychicznych i dobrostanu człowieka co drugi dzień, więc to i tak myślę jest super układ, który no, udało nam się osiągnąć.
Kontynuując, właśnie, czy będą też badane jakieś aspekty fizjologiczne i jeśli tak, to w jaki sposób? Czy na przykład poziom kortyzolu, tutaj czynnik stresowy jednak związany z przebywaniem w kosmosie może pewnie mieć wpływ na stan psychiczny osób astronauckich.
Nasze badanie nie zakłada tego pomiaru. Stricte jesteśmy skupieni na psychologii, która okazała się, że nie jest wcale tak często reprezentowana w badaniach kosmicznych, jak mogłoby się wydawać. Dużo więcej danych jest dotychczas zebranych w analogowych habitatach kosmicznych i w innych środowiskach, takich jak na przykład środowiska polarne, które służą za pewne porównanie, tak, pewną analogię dla astronautów, ale tych badań w kosmosie takich klasycznie psychologicznych, właśnie narracyjnych czy kwestionariuszowych jest niewiele. Więc to było nasze zaskoczenie, ale też motywacja, żeby ten typ danych zbierać. No a druga kwestia jest taka, że wymagałoby to osobnych zgód jakby komisji biomedycznych oraz posiadania w zespole osób, które są bardziej fizjologami. Ale są, tak jak Państwo pewnie wiecie, inne projekty, które lecą ze Sławoszem podczas misji IGNIS, które są skupione na fizjologii. Jest neurofeedback, jest mikrobiom, czyli są te inne, jakby jest krew badana DNA, zmiany tutaj DNA, prawda, podczas ekspozycji na warunki kosmiczne, więc są bardzo ciekawe badania i być może będzie taka okazja, żebyśmy jakoś te dane połączyli we wspólnych analizach. Myślę, że więcej już Sławosz od jednego eksperymentu nie musi dostawać, bo i tak ma pełne ręce roboty.
No tak, dużo jest tych eksperymentów, dużo pracy na pewno przed nimi, ale jeszcze wracając też do tego chyba trzeciego aspektu, który Pani wymieniła, czyli sprawdzania mimiki twarzy osób z tych nagrań, wideodzienników. W jaki sposób ta analiza będzie przeprowadzana? Czy ona będzie w jakiś sposób zautomatyzowana? I co można z takiej mimiki wyczytać? Czy jest szansa, że dowiemy się czegoś, czego te osoby nie powiedziały w swoim wideodzienniku?
W ogóle zastosowanie tych procedur, tak różnych procedur, ma na celu jakby stworzenie przeciwwagi do tego, że jednak próbka, którą dysponujemy, jest bardzo mocno ograniczona. No, wszystkie osoby, które choć trochę znają się na statystyce, wiedzą, że to jest no, nieco za mało, żeby testy miały moc dyskryminacyjną taką dobrą. Stąd to jest klasyczne postępowanie. Obchodzi się ten problem tak, że się proponuje małej grupie osób wielość pomiarów i wielość modalności zbierania danych. No i w tym upatrujemy naszą siłę i mamy nadzieję, że to pozwoli nam zbliżyć się do obrazów faktycznie tego, jak funkcjonują osoby astronauckie. I chodzi o połączenie danych ilościowych, jakościowych, werbalnych i właśnie tego kodowania ekspresji emocji widocznych na twarzy. Do kodowania stosujemy program Noldus Face Reader, który mieliśmy też możliwość zakupienia z projektu. To jest drogi program, więc bardzo się cieszymy, że też zostało nam przyznane dofinansowanie na to, ponieważ program koduje automatycznie tak zwane action units, czyli odpowiednio zakodowane mięśnie czy też obszary twarzy, które w klasycznej psychologii dotyczącej też podstawowych emocji, to jest teoria podstawowych emocji jeszcze wprowadzona przez Ekmana, to te obszary zostały wytypowane przez badaczy, przez lata, lata testowane ręcznie jako odpowiadające na przykład za objaw radości albo za objaw, nie wiem, smutku czy złości i nie będziemy tego robić tak, jak robiono kiedyś ręcznie, tylko program będzie po prostu automatycznie na bieżąco, poklatkowo wręcz zliczał czas trwania danej emocji określanej, kodowanej, no jakby tą ekspresją, która jest predefiniowana. I to jest też ciekawe, bo tak naprawdę my nie będziemy szukali tego, nie wiem, to jakościowo jakoś tego obrabiali, tylko to będą dane ilościowe, bo to będzie czas trwania danego jakby kodu emocjonalnego podczas wypowiedzi, który będziemy mogli łączyć być może w przyszłości z treścią wypowiedzi, która była mówiona.
Wspominała Pani, że nie przeprowadzono wcześniej zbyt wielu takich badań, na pewno nie na samych astronautach, raczej w tych warunkach analogowych. Czy w takim razie może przewiduje Pani, że te obserwacje będą w jakiś sposób zbliżone z tymi, które wynikały z badań prowadzonych na polarnikach zimujących na stacjach badawczych?
No to jest bardzo ciekawe. Znaczy może pierwsze słowo komentarza. Faktycznie tych badań ku naszemu zaskoczeniu nie było dużo, wręcz ESA spodziewała się, że no ta psychologia klasyczna, którą proponujemy, to pewnie była już wielokrotnie badana, a okazało się, że większość artykułów naukowych, które są oficjalnie dostępne, oczywiście opublikowane, ma taką klauzulkę jak na ISS. Czyli jeśli indeksujemy, to tamto ISS się pięknie indeksuje, ale to nie jest pomiar na ISS, tylko sugestia, że to, co obserwujemy na przykład u polarników, ma przełożenie na ISS, czy mogłoby mieć takie przełożenie. Więc to jest takie nasze niesamowite zaskoczenie i stąd tak bardzo czekamy na te dane, które przyjdą do nas już, mam nadzieję, niebawem z kosmosu. Ale druga kwestia jest taka, że ja akurat dużo robię takich analiz, że jednak polarnicy to nie jest dokładne odzwierciedlenie astronautów, ale na ile będą dane zbliżone, no to się okaże. To jest to, myślę, ten wkład, to novum naszego projektu. Ja może pozwolę sobie dopowiedzieć, że bardzo dużo analiz pokazuje, że profil osobowościowy astronauty i polarnika jest nieco inny. Polarnik nie musi mieć tak wysokiej motywacji osiągnięć, nie musi być tak mocno zorientowany na takie cele kolektywne, w sensie reprezentacja kraju, że to jest dla mnie ważne, to jest priorytet, żeby się wykazać. I polarnik na przykład może być trochę mniej sumienny, <laughs> czy trochę, nie wiem, mniej ekstrawertyczny, bo tamte cechy nie są tak bardzo priorytetowe. Też popatrzcie Państwo, ile nasi astronauci, chociażby ten Axiom 4, Są obecni w mediach i teraz osoby do lotów w kosmos też się selekcjonuje pod kątem autoprezentacji, co nie jest w żaden sposób kryterium selekcyjnym dla polarników. No, ale jest to dalej fascynujące, bo mnóstwo danych jest zbieranych właśnie w stacjach polarnych, ponieważ one mają najbardziej realną izolację, no bo jeśli jest noc polarna i nie da się gdzieś dopłynąć, to naprawdę się nie da dopłynąć i Państwo jesteście zdani na siebie. No, wszystko ma plusy i minusy, stąd cudownie, że możemy robić misję lustrzaną, bo wtedy możemy określić badawczo, opisać w artykule, w jakim stopniu to, co nawet zgodnie z tymi samymi procedurami na Ziemi organizujemy, przekłada się na to, co się realnie dzieje w kosmosie.
To może tak wracając jeszcze do aspektu ogólnego, jak ogólnie taki stopień izolacji może wpływać na stan psychiczny osób, no w tym przypadku osób astronauckich, ale też w takim może ogólniejszym pojęciu.
No, izolacja, bo w Polsce stosując słowo w ogóle izolacja, pewnie myślimy o dwóch kategoriach. W języku angielskim jest to rozróżnione na isolation and confinement, czyli na izolację społeczną i izolację taką przestrzenną, czyli odosobnienie. To są dwa czynniki, które z pewnością są dla człowieka wyzwaniem, z tego względu, że jesteśmy istotami po pierwsze ultraspołecznymi, czyli stworzonymi do kontaktów z innymi. To jest też taki diagnostyk naszego dobrostanu, że możemy być w kontakcie z innymi w głębokiej też relacji. Oczywiście każdy z nas ma inną potrzebę jakby natężenia tej relacji, to też co innego. Ale druga kwestia jest taka, że też jesteśmy osobami stworzonymi do ruchu, więc bycie przez długi czas w ograniczonej przestrzeni samo z siebie stanowi wyzwanie. No właśnie nie tylko dla mięśni, ale też dla psychiki, takiej percepcji możliwości wyjścia, a wręcz dla niektórych może być takim wyzwaniem dotyczącym po prostu takiego lęku, że co by było gdyby ta przestrzeń się zniszczy, zepsuje, będzie jakaś awaria, no to myślę, że też jest takie wyzwanie, przed którym mogą stać również polarnicy wspomniani wcześniej, prawda? No bo Państwo bez ogrzewania, bez wsparcia technicznego, zabezpieczenia przed zimnem, długo bez pomocy z zewnątrz nie przetrwacie.
Czy wiemy, jaki właśnie ta izolacja i taka bardziej społeczna i właśnie ta w tym aspekcie przestrzennym ma wpływ na procesy poznawcze, bardziej na takie odczuwanie tożsamości czy poczucie tożsamości dla tych osób, które przez jakiś wydłużony czas przebywają w tej izolacji. Tutaj akurat nie będzie on taki długi, bo to jest około 2 tygodnie, z tego co wiem, ale też chyba grupa lustrzana będzie miała troszkę wydłużony ten okres badania.
Tak. Tak.
Czy dobrze zrozumiałam, czytając komunikaty, czy będzie to ten sam czas?
To ja już tłumaczę. Jeśli chodzi o konstrukcję badań w analogu, to grupa, która odzwierciedla akcję 4, jest dokładnie tyle czasu, co tutaj Sławosz i jego koledzy i koleżancy astronauci, koleżanki astronauci, ponieważ będą około 2 tygodni przebywali w habitacie. Ale żeby być takim no, prawdziwym w tej misji lustrzanej, to zaprosiliśmy na czas dłuższy ekipę, która odzwierciedla analogowy ISS. Czyli mamy 5 osób, które zamknęły się wcześniej i wyjdą później, bo będziemy mieć też niezwykłą okazję sprawdzenia, jak przekłada się na to poczucie w ogóle takiego jakby funkcjonowania w danej przestrzeni, na taką właśnie to co padło przed chwilką od pani, tą tożsamość, na ile to jest moja przestrzeń, a na ile wy tu przychodzicie do mnie, a na ile to jest nasza przestrzeń i razem się nią zajmujemy, kiedy mamy ten no, unikatowy komponent, czyli połączenie dwóch zespołów. Jeśli chodzi o misje analogowe, ja też nie znam takiego badania, które testowałoby taki układ. Jeśli chodzi o ISS, to przecież norma, zawsze ktoś tam jest, ktoś dołącza, ktoś wyjeżdża, tak? Czyli to jest normalna zmienność. No jeśli pomyślimy sobie o polarnikach, to też jest doświadczenie, które tutaj mają, które by zbliżyło ich do ISS, bo są grupy zimowników, letników, są badacze sezonowi, okresowi i tutaj ta kwestia taka właśnie, kto jest tym prawdziwym polarnikiem, ta kwestia tożsamościowa, kwestia też taka terytorialna, że wchodzisz na moją przestrzeń, którą ja już sobie zorganizowałem przez lata czy miesiące i to dobrze funkcjonowało, no jest fascynującym takim tematem badawczym. Ale odwołując się do tego, o co pytanie było wcześniej, czyli o ilość na przykład błędów poznawczych czy takiego funkcjonowania poznawczego, czas izolacji ma znaczenie. Z czasem izolacji spada nasza jakby i odporność psychiczna, spodziewamy się, że wzrastają stany negatywne emocjonalnie, a spadają stany pozytywne emocjonalnie. Być może spada też efektywność pracy i takie zaangażowanie w pracę. No i tutaj wiemy, że też ilość błędów poznawczych wzrasta. Ten aspekt poznawczy nie jest akurat tematem naszego badania, też tak nie ukierunkowaliśmy procedur, które proponowaliśmy na ISS. No też nie jest możliwe, żeby wszystko badać jednocześnie, prawda? To jest po prostu bardzo obszerne zagadnienie. Kusiłoby, żeby jak już się ma tych ludzi w kosmosie dostępnych, to żeby wszystko sprawdzić, ale to też byłoby metodologicznie niepoprawne i badawczo nietrafne, jeśli by tak tych ludzi przeciążyć. Ale ja też jestem na bieżąco akurat z tym tematem. Miałam okazję 2 dni temu być w wojsku, w Szklarskiej Porębie, w Akademii Wojsk Lądowych, gdzie była konferencja dotycząca działalności wojska w górach. I tam miałam też okazję mówić o tym, czym się różni przymusowa izolacja od izolacji dobrowolnej. No i bardzo różne też dane jeszcze udało mi się sprawdzić, które pokazują, że no, kilku dniach, nawet po 5 dniach u osób niezwykle wyszkolonych i przyszykowanych na te warunki izolowane, ekstremalne i zamknięte, wzrasta ilość błędów poznawczych i organizm na przykład już się nie regeneruje fizycznie, tak żeby dawać optimum psychologicznego funkcjonowania. Co jest no, niesamowite i akurat w tej sytuacji wojskowej, o której mówię, no pewnie kluczowe do powodzenia misji.
Jest to bardzo ciekawe i na pewno jesteśmy bardzo ciekawi wyników, które powstaną z tego eksperymentu.
<laughs>
Czy są już jakieś przewidywania, jakie wyniki uda się uzyskać, jakieś hipotezy, które zostały postawione?
Tak, no oczywiście <laughs> jest cały pakiet hipotez, które zostały postawione, a do tego w ubiegłym roku, właśnie w maju i w czerwcu, znaczy w czerwcu i w lipcu dokładnie, prowadziliśmy misje pilotażowe, które testowały to, czy procedury, które proponujemy, są w ogóle wykonalne dla astronautów i czy dane, które zbieramy, no, można potem w analizach w takiej formie, w jakiej je zbieramy, po prostu kodować i nie wiem, przeliczać. I tutaj oczywiście misje pilotażowe były prowadzone w habitacie Lunares, no bo to jest to miejsce docelowe do analogu. No nie prowadziliśmy pilotażu na ISS, bo byłoby to niemożliwe. Ale już pewne wstępne wnioski mamy. Wygląda na to, że ten mindfulness będzie się potwierdzał, to znaczy mindfulness, czyli pewne cechy, które mierzymy przed misją, przekładają się na dobrostan i zaangażowanie w pracę osób w trakcie misji i tutaj tą jedną z cech jest właśnie uważność taka codzienna, która z pewnością byłaby cechą, którą można potem proponować w szkoleniach osobom, które chcą być astronautami i astronautkami, więc myślę, że to jest też takie krzepiące. To, co jest dla nas ciekawe, to nie do końca obserwujemy zjawisko, którego ja jestem tutaj wielką fanką i czekam na weryfikację właśnie w tym największym extreme G w kosmosie, czyli zjawisko trzeciej ćwiartki. No bo są pewne hipotezy, które pokazują, że po połowie misji, a przed właśnie zakończeniem trzeciej ćwiartki i wzrasta ilość konfliktów interpersonalnych i osłabiają się poznawcze aspekty funkcjonowania osób, które są w izolacji, no i emocjonalność staje się bardziej negatywna, a mniej pozytywna, co może się też na pracę i zaangażowanie w nią przekładać. No i okazuje się, że tu nasze badania i te wcześniejsze kampanie, które prowadziliśmy w Lunaresie i to, co teraz tymi różnymi modalnościami analizowaliśmy podczas pilotażu, no nie potwierdza tego i to może dobrze, chociaż dalej jesteśmy bardzo nastawieni na próbę poszukiwania wzorców zmienności, bo gdybyśmy wiedzieli, że jest jakiś wzorzec, to moglibyśmy proponować schemat interwencji i procedur wsparciowych. No i to byłoby już takim bardzo mocnym wymiarem praktycznym naszego projektu.
Super, to jest bardzo ciekawe w ogóle i widzę, że jest bardzo dużo aspektów w tym samym jednym badaniu, które jest i tak częścią jakby szerzej zakrojonego badania.
Tak. Tak, zdecydowanie. Tak.
Oczywiście życzymy powodzenia w przeprowadzeniu badania. Wiadomo, że każdy wynik będzie dobrym wynikiem, jak to w nauce bywa, ale trzymamy kciuki bardzo za nasze polskie projekty przede wszystkim, bo wiemy, że też inne projekty lecą na stację w tym czasie.
Tak jest. <laughs>
Tu jeszcze bym dała Pani przestrzeń, jakby chciała Pani uzupełnić, może jakieś pytanie z mojej strony nie padło i chciałaby Pani coś dopowiedzieć, albo ma Pani jakiś przekaz dla naszych obserwatorów.
To trudne. Ale może powiem, bo mówimy AstroMentalHealth, to ja może powiem, że mamy tutaj osoby z Uniwersytetu Śląskiego, no my jesteśmy tym rdzeniem, tą bazą i mamy też oczywiście członków Lunaresa, no bo to jest miejsce, w którym realizujemy po prostu misje analogowe, ale mamy też przedstawicieli Uniwersytetu Zielonogórskiego, Uniwersytetu Wrocławskiego i Uniwersytetu SWPS. I chciałam podkreślić, że to jest 7 osób, które są tym korem. Do tego mamy całe zaplecze innych osób, które zajmują się już poszczególnymi, nie wiem, fragmentami jakichś analiz czy wsparcia procesu badawczego. I chciałam pokazać, że to jest tak dla mnie niesamowite, że mając tak duże zaplecze i tak jesteśmy ogromnie tutaj obciążeni i pracy nam naprawdę nie brakuje. A to jest tylko jeden eksperyment z tych 13 polskich, które lecą w kosmos i z wielu eksperymentów, które są jednocześnie realizowane. Więc wielkie tutaj ukłony, znaczy z mojej strony podziękowania dla całego mojego zespołu, ale też ukłony dla wszystkich ludzi, którzy organizują loty w kosmos. To wydaje mi się niebywałą logistyką i niesamowitym po prostu przedsięwzięciem, żeby naprawdę wysyłać człowieka w kosmos i robić to bezpiecznie i odpowiedzialnie i naprawdę jestem pod wrażeniem tego, co się wydarza.
Zgadzamy się zupełnie i bardzo <laughs> dziękujemy Pani za poświęcony czas i za to, że opowiedziała nam Pani o eksperymencie, który Pani prowadzi, Pani zespół w zasadzie będzie przeprowadzał na stacji, Międzynarodowej Stacji Kosmicznej.
<laughs>
Dziękujemy bardzo, że znalazła Pani czas, żeby się z nami połączyć. I myślę, że na tym skończymy nasz wywiad.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Że już
Bardzo mi miło.